Ty jeszcze jesteś bardzo młoda, ale gdybyś mogła ocenić, co takie kobiety w kwiecie wieku mogą dać innym, tym młodym?
Ja myślę, że mogą nam dać bardzo dużo. Poza tym, e, że mogą się dzielić wiedzą mm, życiową, którą niewątpliwie posiadają. E, taką wiedzę docenia się dopiero z perspektywy czasu, kiedy nasze mamy nam mówią, mm, e, no widzisz to i to, to i tamto, to mówimy, nie, dobra mamo, przestań, ja wiem lepiej, nie, nie, ty mi życia nie ustawiaj. A potem się okazuje, że jednak trochę jest tak, że mama miała rację, że jest coś takiego, że e, e, one już mają większy, większe doświadczenie, więcej rzeczy przeżyły. Oczywiście nie ma też co generalizować, bo mm, życie trzeba przeżyć po swojemu. E, natomiast warto się czasem też e, posłuchać drugiego człowieka i, i trochę pouczyć się też na, na cudzych e, błędach. E, takie kobiety też mogą nas inspirować. Ja niesamowicie, ja mam w swoim otoczeniu też kobiety e, e, właśnie pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt plus i to, co mnie zaskakuje, że one mają niesamowicie dużo wigoru. Czasem jest mi aż wstyd, kiedy ja przychodzę zmęczona na przykład do teatru i mam takie, matko, jak mi się nie chce, nie mam już siły. I, i widzę za chwilę koleżanki, które rzeczywiście są sporo starsze ode mnie, a mają taką radość, bo one potrafią czerpać radość z każdego dnia. Czasem jest to troszkę lekko przerażające, bo wytłumaczenie jest takie, że no, ile nam tego życia jeszcze zostało, ale rzeczywiście coś w tym jest, że e, nikt z nas nie wie, ile tego czasu nam tutaj na ziemi pozostało, więc fajnie przeżyć to życie e, najbardziej intensywnie jak się da, wykorzystać je, trochę wyci- wycisnąć e, e, jak cytrynę, tak żeby w momencie, kiedy już będzie ten moment, e, e, kiedy trzeba będzie się, że tak powiem, z tym miejscem tu z ziemią pożegnać, e, powiedzieć sobie po prostu: miałam fantastyczne życie i przeżyłam je najbardziej intensywnie, jak tylko mogłam i niczego nie żałuję.